Kluski z rosołem, 7 luty 2026 roku. No, jest pogoda, której nienawidzę właśnie. Najbardziej obrzydliwa z obrzydliwych, jaka może być. Czyli zaczęła się pieprzona chlupa. Teraz ten syf. Zobaczcie, co to jest na tych drogach. Popatrz, spójrzcie tylko na to. Powiedzcie mi, co to jest. Co to i co się z tym syfem stanie. I to jest ten syf. Powiem tak, to jest przedziwne, bo ja takiego syfu nie widziałem jeszcze nigdy w życiu, nigdzie, w żadnym miejscu na ziemi. Nie wiem, kiedyś to śnieg wywozili, coś z tym robili. No po prostu to jest jakieś, to jest coś niebywałego. To jest coś niebywałego po prostu. Później masz buty. Moje buty wyglądają tak, po jednym, po prostu mam jak kamasze jakieś, obrzydliwe kamasze, obrzydliwe kamasze, które ładne sobie kupiłem, Timberlandy, zamówiłem teraz jasne, właśnie odebrałem dzisiaj z paczkomatu, no bo te po jednym sezonie naprawdę, no dwóch, no. Impregnowałem, robiłem, to wygląda jak jakiś syfilis, syfilis po prostu z rzeczami na wagę. No, coś niebywałego, ale i wrócę jeszcze do tematu, bo tam cały czas raz Tusku pojechał chyba z tym naszym ministrem, z takim dziwnym, on ma jakiś taki dziwną tą jajo głowę taką, ministrem finansów pojechali na Ukrainę tam. Jeden z jednej, drugi z drugiej. Domyślacie się, co tam się dzieje, czego się nigdy nie dowiemy. Co oni tam już oddali, jak nas sprzedali, jak na kolanach klęczeli. Klęczeli, ten Tusk to już nie wie, gdzie ma klęczeć. Teraz jeszcze na Ukrainę jeździ klęczeć. Co tam się musiało wydarzyć? W ogóle słyszę cały czas, no jakby byłem dwa razy, znaczy będę teraz, byłem dwa razy na przesłuchaniach. Policjanci kręcą głową, nie wierzą w ogóle, co się dzieje. Byłem na przesłuchaniach jako świadek, tak? Tam jakby, co miałem na myśli? Co miałem na myśli, mówiąc tak albo mówiąc tak? Policjant mówi, chciałem umorzyć. No ale prokuratura kazała mi pana przesłuchać. Ludzie, sobie zdajecie sprawę? Zdajecie sprawę, jest jakby, jak pierdolicie farmazonu o jakiejś Białorusi, o jakimś tam reżimie, o tym, co tam się dzieje. Tam chociaż wiesz, że ci nie wolno, tak? I jakby tak to jest. Ale u nas? U nas wolność. Masz wolność słowa, demokrację. Coś jakiś jest obłęd. Za chwilę nie pozwolą ci powiedzieć nic. Nie pozwolą ci powiedzieć o faktach, które się dzieją, jak podpalają Ukraińcy, nie będziesz mógł powiedzieć, że zrobili to Ukraińcy. Jeżeli teraz złapali na granicy z Białorusią, że przemycali na te balony przemycali papierosy i tam było trzech Ukraińców, jakby jakiś tam Polacy i Białorusin czy ktoś, to za chwilę nie będziesz mógł powiedzieć, że tam byli Ukraińcy, będziesz mógł powiedzieć, że tylko byli Białorusini i Polacy. Będziesz miał to zabronione. A jak będziesz mówił, to znaczy, że to jest propaganda rosyjska. Czy wy jesteście zdrowi?
Ukraińcy nie potrzebują propagandy. Bagno i syf, który oni robią z nami, wokół nas, w naszym kraju, mówi sam za siebie. Tu nie trzeba propagandy, tu nie trzeba mi robić optyki do tego, nie trzeba mi wyostrzać, bo to, co widzę, wystarczy. Wystarczy, żeby mieć ich dość. Za chwilę będą ci, każą ci, kurwa mać, zwracać się jaśnie wielmożni Ukraińcy, będziesz musiał napisać. Albo kurwa nie wiem z czym, z czterema serduszkami za karę jakąś. Nie będziesz mógł prawdy powiedzieć. Nie możesz już prawdy powiedzieć. Nie możesz powiedzieć, co cię boli. Nie możesz ich nazwać szoszony, nie wiem, Niemców możesz nazwać gdzieś tam szwaby, Francuzów, żabojady, Włochów, makaroniarze, Czechów, pepiki, czy knedliki. Tu nie możesz powiedzieć nic. Nie możesz, bo oni są obrażeni. I my, Polacy, bardziej dbamy o nich niż o siebie. Normalne to jest? A wy idźcie tak dalej, róbcie, stresujcie ludzi, gniećcie ich, dojeżdżajcie, to Braun urośnie tak w siłę. I rzeczywiście wywołacie ekstremalne sytuacje, bo to się inaczej nie skończy. Jak wam będziecie tak doginać zwykłych ludzi i odbierać nam prawo do wymówienia prawdy, prawo do tego, żebyśmy mogli mówić to, co czujemy i co myślimy. Co to się kurwa dzieje w tej Polsce? Co wy robicie z tą Polską? Dajcie nam żyć. A nie kurwa sterujecie. Najpierw aparatczyki dali im te ryje, karmią im pasą, dają te pensje w Unii i ci później głosują tak, jak oni chcą. A my mamy żyć w niewoli. Normalne?